Serię Flatout zna lub przynajmniej kojarzy większość graczy, których okres dzieciństwa i wczesnego dorastania przypadł na okres pierwszych dziesięciu lat dwudziestego pierwszego wieku. Pośród gąszcza zręcznościowych Need for Speedów, Burnoutów i rajdowych Colinów była jedna seria odbiegająca od reszty konwencją, rozwiązaniami, a przede wszystkim wieloma drobnymi elementami otoczenia i karoserii walającymi się po trasie. piątego listopada dwa tysiące czwartego roku światło dzienne ujrzała pierwsza część Flatouta, gry wyścigowej utrzymanej w konwencji Wrack Race, gdzie w znacznej większości na szutrach, błotach, żwirach i okazjonalnie torach wyścigowych zarzyna się silnik i auto wzorowane głównie na amerykańskich samochodach z okresu lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Cała produkcja opiera się na autorskiej technologii studia Bugbear, gdzie przez zastosowanie zaawansowanego silnika fizycznego możemy niszczyć różne przydrożne obiekty jak płoty, sterty opon, podesty, rusztowania, ogrodzenia, elementy konstrukcji, pachołki i tak dalej. Za każde zniszczenie otrzymuje się drobną kwotę pieniężną stanowiącą bonus do głównej wygranej po zakończonym wyścigu, niezależnie które miejsce finalnie się zajęło. Poza elementami otoczenia na torze można będzie znaleźć części aut, które odpadają z praktycznie każdego pojazdu po kraksie lub uderzeniu w obiekt. Często na ostatnim okrążeniu, y, po trasie poruszają się auta bez masek, zderzaków, szyb, drzwi i błotników. Części te nie stanowią zagrożenia lub przeszkody, są tylko wizualnym dodatkiem nadającym realizmu. Haczykiem jest fakt, że każdorazowo po, po uderzeniu w przeszkodę lub oponenta nasze auto otrzymuje obrażenia i w miarę pokonywania kolejnych okrążeń i rozbijania się jak Janusz po korozji z imprezy pracowniczej, nasze auto będzie wolniej przyspieszać, skręcać, będzie trudniejsze w prowadzeniu. Dodatkowo zastosowano system Ragdoll, za pomocą którego przy chwili nieuwagi lub całkiem intencjonalnie po uderzeniu w przeszkodę lub inne auto nasz kierowca może wystrzelić z kabiny auta. Możemy zrobić takiego psikusa oponentom, spychając ich na przeszkodę, tak samo jak przeciwnicy mogą zrobić to nam. Lub możemy to zrobić sami sobie, jeśli nie wyrobimy na zakręcie i walniemy w barierkę lub przeszkodę w naszym otoczeniu. Mamy dostępny tryb kariery, szybkiego wyścigu i time trial. Tryb kariery podzielony został na trzy sekcje, każda różniąca się torami pod względem ich budowy, jak i poziomu skomplikowania. Nagrody w postaci gotówki otrzymujemy każdorazowo za zajęcie jednego z pierwszych trzech miejsc. Dodatkowo dostępny od samego początku jest tryb bonusowy, gdzie w konkurencjach jak long jump, high jump, dart lub bowling możemy zarobić dodatkową kasę, strzelając z kokpitu naszym kierowcom. Dla urozmaicenia mamy jeszcze do wyboru klasyczne Destruction Derby na arenie i krótkie wyścigi arenowe na torach typu okrąg, ósemka lub jak ja to nazywam podpaska.
Do dyspozycji gracza jest kilkanaście aut, które można modyfikować, ale tylko pod względem mechanicznym. Z wyglądu można jedynie zmienić malowanie na jedno z już domyślnie przygotowanych przez twórców. W autach możemy zmieniać takie elementy jak wał korbowy, tłoki, turbo, filtry, skrzynie biegów, wydech, zawieszenie, a nawet koła, obudowę karoserii, by była lżejsza i trwalsza. Wszystkie modyfikacje mają mniejszy lub większy wpływ na prędkość, sterowność, przyczepność i wagę pojazdu, co przy odpowiednich zmianach może doprowadzić do sytuacji, gdzie lekkie auto o bardzo dużej mocy może tuż przed pierwszym zakrętem wysunąć się na prowadzenie i utrzymać je aż do ostatniego okrążenia. Szczególną uwagę należy zwrócić na autorski silnik Romu, odpowiedzialny za fizykę w grze napędzającego nie tylko pierwszego Flatouta, ale i część drugą, część trzecią, czyli Ultimate Carnage, najnowszego Wreckfesta wydanego w dwa tysiące osiemnastym roku. Właśnie dzięki niemu model jazdy jest półsymulacyjny, dzięki czemu jazda jest pozornie prosta, wymaga opanowania i daje jednocześnie ekstremalnie dużo satysfakcji nie tylko podczas zwykłej jazdy, ale i latania bokiem na trasach umieszczonych w lasach i obsypanych śniegiem. Dzięki niemu również możemy oglądać naszego kierowcę, który po wystrzeleniu z auta zachowuje się jak szmaciana lalka, turlając się i przetaczając po różnych powierzchniach. Flatout zapadł w pamięć nie tylko dzięki modelowi zniszczeń i półsymulacyjnemu stylowi jazdy, którego trzeba było się wyuczyć, ale również dzięki świetnemu zbiorowi z utworów rockowych takich wykonawców jak Central Supply Chain, The Killer Babies, No Connection czy Full Diesel. YouTube'owe kompilacje, jak i poszczególne utwory są dalej odtwarzane przez fanów Flatouta. Flatout na przestrzeni lat zdobył status produkcji kultowej. Osobiście styczność z pierwszą częścią miałem po zainstalowaniu demka z płyty dostarczonej do czasopisma Cybermycha z marca dwa tysiące piątego roku, gdzie były dostępne tylko dwa wyścigi, jedno auto i właśnie High Jump jako konkurencja dodatkowa. Tyle wystarczyło, żeby przy pierwszej możliwej okazji zaopatrzyć się we własną, oryginalną kopię, oczywiście prosząc rodziców o drobne wsparcie finansowe. Dla mnie Flatout jest symbolem czasów podstawówki, kiedy jedynym faktycznym problemem był sprawdzian z ułamków i dyktando na polskim i po dziś trzymam fizyczną kopię na swojej półce, a cyfrową na półce Steam.